Opowieści o dziwnym kliencie, ciąg dalszy. W trzy lata później prywatny powóz zatrzymał się przed drzwiami adwokata, który w tych czasach nie cieszył się opinią zbyt skrupulatnego w interesach. Z karety lekkim krokiem wysiadł jakiś dżentelmen i oznajmił, że chce się widzieć z adwokatem w bardzo ważnej sprawie prywatnej. Chociaż widać było wyraźnie, że nie przeszedł jeszcze wiosny życia, twarz miał bladą, ponurą i smutną. I nie trzeba było przenikliwego wzroku biznesmena, aby poznać od razu, że choroby i zmartwienia dokonały większych zmian w jego obliczu, niż mogłyby to uczynić lata. Chciałbym, żeby pan przeprowadził dla mnie pewien interes, zaczął nowo przybyły. Adwokat skłonił się uniżenie i spojrzał na wielki pakiet, który przybysz trzymał pod pachą. Gość zauważył to spojrzenie i powiedział, nie jest to zwykła sprawa, a papiery te zdobyłem po wielkich trudach i staraniach. Adwokat znów z niepokojem spojrzał na pakiet. Gość wolno rozwiązał sznurek, którym obwiązany był pakiet i zaczął wyciągać rozmaite kwity, zobowiązania oraz kopie innych dokumentów. Człowiek, którego nazwisko jest tu wymienione, pożyczył kiedyś na te kwity wielkie sumy pieniędzy. Było to przed kilku laty. Między nimi człowiekiem, od którego pieniądze te pochodziły, a od którego odkupiłem kwity te za sumę trzy lub czterokrotnie przewyższającą ich wartość. Zapadła umowa, że kwity te będą co jakiś czas odnawiane, dopóki nie wygaśnie termin płatności. To nie jest jednak nigdzie wyszczególnione. W ostatnich czasach człowiek ten poniósł wielkie straty. Jeżeli przedstawi mu się od razu te kwity, zbankrutuje. Suma dosięga wielu tysięcy funtów, powiedział adwokat, rzuciwszy okiem na dokument. Tak, odparł klient. Jakie pan ma plany? Spytał adwokat. Plany! Zawołał nieznajomy. Mam zamiar zastosować każdą ustawę, użyć każdego kruczka, jaki chytrość zdolna jest wymyśleć, a łotrostwo w czyn wprowadzić, uciec się do środków zarówno godnych, jak niegodnych, do najsurowszego prawa, komentowanego przez najsprytniejszych specjalistów. Chciałbym, żeby umierał jak ostatni nędzarz i żebrak. Chcę go zrujnować, sprzedać jego majętności, pozbawić domu i dachu nad głową. Niech spędzi stare lata w więzieniu i umrze jak pies.
Ale koszty, kochany panie, koszty tego wszystkiego, powiedział adwokat, otrząsnąwszy się ze zdumienia. Jeżeli pozywający ma być podstawiony, to kto będzie płacił? Żądaj pan ile chcesz, powiedział przybysz. Ręce tak mu drżały ze wzruszenia, że z trudem trzymał pakiet. Ile chcesz. I nie bój się pan wymienić sumy, zrozum człowieku, że nie będę uważał jej za wygórowaną, jeżeli tylko osiągniesz cel. Adwokat wymienił sporą sumę, na chybił trafił. Jako zaliczkę, którą musi pobrać na wypadek ewentualnych strat. Bardziej zresztą chodziło mu o to, żeby się przekonać, jak daleko sięga hojność klienta, niż by otrzymać to, czego żądał. Przybysz bez słowa wypisał czek na całą sumę i wyszedł. Było to królewskie wynagrodzenie. I adwokat, przekonawszy się, że można zaufać dziwnemu klientowi, zabrał się poważnie do pracy. Od tego dnia pan Hayling przez dwa blisko lata był codziennym gościem w kancelarii adwokata. Wertował papiery w miarę jak napływały, czytał je starannie. Oczy błyszczały mu z zadowolenia, gdy piszący listy błagał o zwłokę. Przedkładał, że czeka go nieodwołalna ruina, jeżeli przeciwnicy nie zechcą się ułożyć. Na wszystkie błagania o trochę wyrozumienia otrzymywał jedną odpowiedź. Trzeba płacić. Ziemia, domy, meble, wszystko poszło na wyegzekwowanie licznych pretensji, które stopniowo napływały, a stary dostałby się do więzienia za długi, gdyby nie udało mu się omylić czujności policji i uciec. Nieubłagana nienawiść Haylinga, bynajmniej niezaspokojona rezultatem dotychczasowej akcji, wzrastała w miarę jak postępowała ruina jego wroga. Kiedy dowiedział się o ucieczce starego, wściekłość jego nie miała granic. Zgrzytał zębami z gniewu, wyrywał sobie włosy, wymyślał tym, którzy mieli czuwać nad starym. Uspokajał się tylko, gdy mu obiecywano ujęcie zbiega. Rozesłano szpiegów we wszystkich kierunkach. Zastosowano wszystkie środki, jakie tylko przyszły na myśl. Na próżno. Upłynęło pół roku.
Stary się nie znalazł. Wreszcie kiedyś, późną nocą, Hayling, którego nie widziano od kilku tygodni, zjawił się nagle w prywatnym mieszkaniu swego adwokata i kazał mu powiedzieć, że jakiś dżentelmen ma do niego bardzo pilny interes. Zanim adwokat, który poznał jego głos, zdążył polecić służącej, by poprosiła pana Haylinga. Ten wbiegł po schodach, zjawił się w salonie blady i zdyszany. Zamknąwszy drzwi, by nikt nie podsłuchał ich rozmowy, upadł na krzesło i powiedział cichym głosem: znalazłem go. Znalazł pan, powiedział adwokat. Doskonale, doskonale, kochany panie, doskonale. Ukrył się w nędznym mieszkanku w Camden Town, powiedział Hayling. Może to dobrze, żeśmy na jakiś czas stracili go z oczu, bo mieszkał tam sam, samiuteńki, w nędzy. Jest biedny, bardzo biedny. Doskonale, powiedział adwokat. Oczywiście, każe go pan jutro aresztować. Tak, odparł Hayling. Nie, nie, nie. Pojutrze. Pan dziwi się, że odkładam, dodał. Ale coś sobie przypomniałem. Pojutrze przypada ważna rocznica w jego życiu. Niech będzie pojutrze. Doskonale, powiedział adwokat. To może napiszemy instrukcję dla oficera policji. Nie. Każ mu pan przyjść tu o ósmej wieczorem. Sam zaprowadzę go do więzienia. Spotkali się o umówionej porze. Wsiedli do dorożki i kazali się wieźć na róg Pancras Road, przy której stoi parafialny dom pracy. Ściemniło się już, zanim dojechali. Idąc wzdłuż ślepego muru przy szpitalu weterynaryjnym, weszli w małą boczną uliczkę, która w owym czasie nazywała się Małą Kolegialną i która wówczas była zupełnie pusta. Otoczona tylko parkanami i placami. Naciągnąwszy na twarz kaptur płaszcza, Hayling zatrzymał się przed najlichszym domkiem i ostrożnie zastukał do drzwi. Natychmiast otworzyła je jakaś stara kobieta. Hayling szepnął do oficera, żeby poczekał na ulicy i ostrożnie wdrapał się po schodach. Otworzył drzwi frontowe i wszedł. Przedmiot jego poszukiwań i nieustającej nigdy nienawiści, teraz zgarbiony stary człowiek, siedział przy odrapanym stole, na którym paliła się nędzna świeca. Drgnął na dźwięk otwierających się drzwi i wstał.
Co jeszcze? Co jeszcze? Jakież jeszcze nieszczęście? Spytał stary. Czego? Czego pan tu chce? Słówko zamienić z panem, odpowiedział Hayling. To mówiąc, usiadł po przeciwnej stronie stołu i odrzucił kaptur z twarzy. A staremu jakby odebrało mowę. Opadł na krzesło, splótł ręce i patrzył na przybysza. Wzrokiem, w którym był strach i groza. Akurat przed sześciu laty, zaczął Hayling, upomniałem się o życie, któreś mi pan winien. Za życie mojego dziecka. Nad zwłokami pańskiej córki przysiągłem żyć po to, aby się zemścić. Ani na chwilę nie sprzeniewierzyłem się swojej przysiędze. Ale gdybym nawet osłabł, to jedno wspomnienie jej zbolałych, cichych oczu, gdy umierała, lub wspomnienie wygłodzonej twarzyczki mojego dziecka dodałoby mi nowego bodźca. Pamięta pan chyba pierwszy akt mojej zemsty. A dziś nastał ostatni. Starzec zadrżał i ramiona opadły mu bezwładnie. Jutro opuszczam Anglię, ciągnął Hayling. Dzisiaj skazuję pana na śmierć za życia, na co pan skazał ją. Na bezterminowe więzienie. Podniósł oczy na twarz starego i umilkł. Potem poświecił mu w twarz, ostrożnie opuścił świecę i wyszedł z pokoju. Niech pani pójdzie do starego, powiedział do kobiety, która otworzyła mu drzwi. A potem dał znak oficerowi, żeby z nim wyszedł na ulicę. Zdaje mi się, że jest chory. Stara zamknęła drzwi, szybko pobiegła na górę. Starzec nie żył. Pod wielką płytą mogilną na jednym z najcichszych i najbardziej ustronnych cmentarzy w hrabstwie Kent, na którym bujne kwiaty mieszają się z trawą, tworząc jeden z najpiękniejszych ogrodów w Anglii, spoczywają kości młodej matki i jej miłego dzieciątka, ale popioły ojca nie połączyły się z ich popiołami. Od opisanej powyżej nocy adwokat nigdy w życiu nie otrzymał już znaku od swego dziwacznego klienta.
Skończywszy mówić, stary jegomość podszedł zdecydowanym krokiem do wieszadła w kącie pokoju i włożył kapelusz i płaszcz. Potem, nie mówiąc słowa, wyszedł. Ponieważ dżentelmen w mozaikowych spinkach usnął, a większość towarzystwa była zaabsorbowana wesołą czynnością, jaką jest kapanie roztopionego łoju do szklanek z gorącą wodą i wódką, pan Pickwick wycofał się niepostrzeżenie i zapłaciwszy rachunek za siebie i za sama Wellera, wyszedł w towarzystwie tego dżentelmena z gospody pod Sroką i Ogarkiem. Dzień pana Pickwicka w Ipswich i romantyczna przygoda z damą w średnim wieku i żółtych papilotach. Czy to są ruchomości twego gubernatora? Zapytał Weller swego syna na trzeci dzień po przytoczonej poprzednio rozmowie, gdy sam z kufrem i torbą podróżną zjawił się na dziedzińcu oberży pod Bykiem w Whitechapel. A jakiżeś ty domyślny, odparł pan Weller młodszy, składając swe brzemię i siadając na niem. Gubernator zaraz tu przybędzie. Zapewne dorożką, rzekł ojciec. A ta? Za ośm pensów może przecież kupić sobie to, że go dwie mile trząść będą bezlitośnie, <laughs> odparł syn. A jak się ma macocha? A to szczególnie sami. Szczególnie, odrzekł Weller poważnie. Niedawno zabrnęła pomiędzy metodystów i stała się diabelnie pobożna. To istota zanadto dobra dla mnie. O tak czuję, że nie jestem jej godzien sami. Ha! Zawołał sam. Zbyt wielka skromność z twojej strony. Tak jest, odparł ojciec, westchnąwszy. Zajmuje się teraz jakimś nowym wynalazkiem. Dorośli ludzie rodzą się niby tego drugi raz. Zdaje mi się, że nazywa to nowym życiem. Bardzo bym chciał zobaczyć sami, jak ten wynalazek funkcjonuje, bo gdyby twoja macocha naprawdę się na nowo narodziła, to zaraz oddałbym ją do mamki. A wiesz, co one zrobiły niedawno? Ciągnął pan Weller dalej po chwili milczenia, przykładając wielokrotnie palec do nosa. Wiesz, co one zrobiły niedawno? No nie wiem, a co? Odparł sam. Urządziły wielką herbatkę.
Staję raz przed naszą oberżą, widzę małą kartkę z napisem: bilety po dwa szylingi, zgłosić się do komitetu, sekretarz pani Weller. Wchodzę do domu. Komitet zasiada w pokoju od dziedzińca. Czternaście kobiet. Chciałbym, żeby się zobaczył sami. Wydawały postanowienia, uchwalały podatki, kontrybucje i tym podobne bzdury. Dobrze, macocha twoja namawia mię, bym poszedł na posiedzenie. Poszedłem, licząc na to, że zobaczę coś śmiesznego. Płacę za bilet. W piątek o szóstej godzinie wieczorem wybieram się z żoną, ubrawszy się galanto. Przychodzimy na pierwsze piętro. Tam przygotowano filiżanek na jakie trzydzieści osób. Kupa kobiet poczyna szeptać, spoglądając na mnie, jak gdyby nigdy dotąd nie widziały dżentelmena w wieku około, około pięćdziesięciu pięciu lat i odpowiedniej tuszy. Wtem słyszę wielki ruch na schodach. Ukazuje się chudy, długi jegomość z czerwonym nosem, w białej chustce na szyi i wyśpiewuje: oto idzie pasterz odwiedzić swą wierną trzodę. Następnie zjawia się jegomość tłusty, biały i uśmiecha się, jak, jak małpa. Pocałunek pokoju, powiada pasterz, i całuje wszystkie kobiety po kolei. Gdy skończył, zaczyna to samo czerwononosy. Wtem przychodzi mi na myśl, że i ja mogę zrobić to samo. Zwłaszcza, że koło mnie siedziała dama, o, szczególnie przystojna. Ale wtem nadchodzi herbata wraz z twoją macochą, która dotąd zajęta była na dole jej przyrządzaniem. No więc zaczęto śpiewać hymn, a potem pić i jeść. Ale jak pić i jak jeść, sami. Chciałbym, byś widział, jak pasterz obrabiał szynkę i ciasta. Czerwononosy także nie był z tych, których chciałbyś mieć na wikcie za ileś tam na miesiąc. No dobrze, załatwiwszy się więc z pożywieniem, znowu beczą hymn, a potem pasterz zaczyna kazanie. Kazanie piękne. O tak, zważywszy, zwłaszcza iż miał już niewątpliwie początki niestrawności po szynce i ciastach. I wtem zatrzymuje się nagle i ryczy. Gdzie jest grzesznik? Gdzie jest nędzny grzesznik? Wszystkie kobiety spoglądają na mnie i poczynają wzdychać.
No to sami wydało mi się dziwne, ale jeszcze nic nie mówiłem. Po chwili kaznodzieja zatrzymuje się znów, wpatruje się we mnie i mówi: gdzie jest grzesznik, gdzie jest nędzny grzesznik? Kobiety znowu zaczynają wzdychać, tylko że dziesięć razy głośniej. A mnie zaczyna już trochę rozpierać oburzenie. Robię więc parę kroków naprzód i mówię: mój przyjacielu, czy ty do mnie stosujesz tę obserwację? A on, zamiast przeprosić mnie, jak to się przecie praktykuje między dżentelmenami, staje się jeszcze bardziej bezczelny i nazywa mnie naczyniem sami. Naczyniem zatracenia i, i, i jakoś tam jeszcze, że aż krew się we mnie całkiem wzburzyła. Wydzielam mu tedy dwa, czy może trzy szturchańce, tyleż z drugiej strony czerwononosemu, a potem się wynoszę. Wtedy to chciałbym, byś słyszał wrzaski kobiet sami, gdy wyciągały pasterza spod stołu, spod... <clears throat> No ale oto, oto i, i gubernator sami w swojej własnej osobie.